Serial prezentuje podstawowe ćwiczenia budujące masę mięśniową według klasycznych zasad kulturystyki. Adresowany jest dla mężczyzn powyżej szesnastego roku życia. Udział modelek ma kontekst artystyczny i kulturowy, a nie dyscyplinarny. My, kulturyści, żyliśmy kiedyś w swoim małym świecie, odrzuconym przez świat. Aż w końcu kulturystyka stała się popularna. Ci pokorni i ambitni skazani są na sukces. Joe Weider, ojciec kulturystyki. Z misją, że mięśnie to męski świat. Ekwador, Ameryka Południowa.
Una, dos, tres.
Nuestro atlas representa al culturismo en el sentido clásico, es decir, para los hombres, donde se trata de la masa muscular y los efectos que nos aporta a nuestra testosterona natural.
Nasz atlas przedstawia kulturystykę w klasycznym znaczeniu, to znaczy dla mężczyzn, gdzie chodzi o masę mięśniową i efekty, jakie daje nasz naturalny testosteron. Reprezentuje Megabol.
Represento a Megabol.
Ćwiczymy dla autoestymy, szacunku i uznania u kobiet.
Entrenamos para la autoestima, el respeto y el reconocimiento de las mujeres.
Dobrze powiedziane.
Y las asistentes que ves aquí son para hacer más amena la representación de ejercicios para ti y para mí.
A asystentki, które widzisz, są, aby moja prezentacja była atrakcyjniejsza dla ciebie oraz dla mnie. Do dzieła, dziewczyny.
Chicas, vamos.
Megabol. Atlas ćwiczeń.
Queridos amigos, para este, esta rutina de espalda vamos a implementar una polea alta para espalda.
Jako pierwsze ćwiczenie na mięśnie grzbietu pokażę przyciąganie drążka na wyciągu bloczkowym.
Vamos, la manera de ejecutarla de este, de este ejercicio, vamos a colocarnos en la máquina, vamos a tirarnos ligeramente la espalda hacia atrás y vamos a traer las escápulas, apretando siempre.
Wykonujemy je w następujący sposób. Siadamy na ławeczce maszyny. Odchylamy lekko do tyłu plecy i rozpoczynamy ruch, opuszczając drążek do klatki, powodując zbliżenie łopatek do linii kręgosłupa. Następnie pozwalamy, aby drążek powrócił do pozycji początkowej.
Tiramos igual de forma lenta y apretamos, ¿vale?
I powoli powtarzamy ten ruch.
Vamos ahí.
Zaczynajmy.
Siéntate.
Usiądź.
Lo primero de todo, antes de comenzar el ejercicio, vamos a ponernos esta parte
Przed rozpoczęciem ćwiczenia musimy dopasować regulację blokady, o którą będziemy opierać uda, aby była w wygodnej pozycji.
que nos entre bien las piernas, ¿vale? Ponernos en una posición correcta. Ponemos bien los pies debajo de aquí del suelo y vamos a colocar las manos.
Ustawiamy stopy płasko na ziemi i chwytamy za drążek. Teraz lekko odchylamy się do tyłu i rozpoczynamy przyciąganie.
Eso. Ahora sí, ligeramente un poco para atrás y vamos a traer.
Po zbliżeniu drążka do klatki zatrzymujemy ruch na jedną dwie sekundy.
Vamos. Ahí, eso.
Następnie, utrzymując plecy napięte, rozpoczynamy powolne unoszenie.
Siempre contraes uno o dos segundos en la parte de abajo, aprietas la espalda y sube, lentamente sube.
To wszystko.
Eso. Podemos realizar rutinas de cuatro series, eh, de doce a quince repeticiones igual, incrementando pesos, y al último podemos hacer un drop set con cargas superiores y bajando a, a la carga inferior, ¿vale?
Wykonujemy ćwiczenie w czterech seriach po dwanaście do piętnastu powtórzeń, zwiększając stopniowo ciężar do takiego, który pozwoli nam poprawnie wykonywać powtórzenia. Na koniec, jeśli jesteśmy mocno zmęczeni, możemy zrobić serię z mniejszym ciężarem.
Eso. Los errores más comunes para realizar este ejercicio es que las personas cuando lo realizamos nos recostamos mucho, dándole prioridad al, al, al deltoides que a la espalda, ¿vale?
Najczęstsze błędy to zbytnie odchylanie się do tyłu, co powoduje przenoszenie pracy na mięśnie naramienne zamiast pleców.
Siempre vamos a mantener una posición un poquito inclinada, no recostarnos mucho porque ahí le estamos dando prioridad a la parte superior, ¿vale?
Zawsze starajmy się utrzymywać pozycję lekko odchyloną, ale nie za bardzo, ponieważ wtedy dajemy priorytet dla pracy mięśni obręczy barkowej.
En esta posición nos ponemos en esto y cogemos el retraído.
W tej prawidłowej pozycji ściągamy drążek i unosimy.
Tampoco el error también es manejarlo de una forma muy rápida, sin concentrar el ejercicio.
Częstym błędem jest również wykonywanie bardzo szybkich, szarpanych ruchów, bez właściwej koncentracji na ćwiczeniu.
Lo que tenemos que realizar es bajar lentamente, apretar la espalda esta parte de aquí y subimos lentamente.
To, co mamy do zrobienia, to powolne ściąganie drążka, trzymanie napięcia pleców w tej części i powolne unoszenie.
Todas las series deben ser así, lentas, sintiendo el ejercicio.
Wszystkie serie muszą być robione powoli, czując ruch.
Recuerden mantener las piernas debajo del seguro, las plantas de los pies bien firmes y al momento de realizar la respiración también es importante y no se olviden de apretar la espalda, tirar los codos hacia atrás, que es lo importante.
Nie wysuwamy ud spod blokady. Pamiętamy o stałym oddechu. I nie zapominajmy o napięciu mięśni, trzymamy łokcie z tyłu, to ważne.
Los trabajos de espalda en polea alta son súper importantes para trabajar toda eh, la masa muscular de la espalda.
Ćwiczenia z drążkiem na górnym wyciągu bloczkowym są niezwykle istotne, aby kompleksowo pobudzić całą grupę mięśni pleców.
Recuerden que hay variantes, supino, hay eh, prono, eh, podemos llevarlo con polea cerrada, de acuerdo al eh, tipo de ejercicios que escojan.
Istnieją różne warianty ćwiczeń na mięśnie pleców. Na leżąco, w pochyleniu, można też trenować na wyciągach bloczkowych, ale bez względu co wybierzemy należy pamiętać o utrzymaniu prawidłowej pozycji.
Recuerden mantener una buena posición.
Dobrze wykonane ćwiczenia pomogą nam zbudować dużą masę mięśniową pleców.
Los ejercicios súper bien ejecutados nos ayudan a construir mucha masa muscular a nivel de espalda.
Na koniec zapamiętaj, żeby tego ćwiczenia nie pomijać w swoich planach treningowych, ponieważ jest to bardzo ważne ćwiczenie dla tej grupy mięśniowej.
Recuerda no dejarlo fuera porque es un ejercicio súper importante para tu rutina de espalda.
Megabol. To nie są ćwiczenia.
No son ensayos.
Teraz wykonamy ćwiczenie zwane wiosłowaniem z hantlem w opadzie.
Ahora vamos a hacer un ejercicio llamado remo con mancuerna para espalda, ¿vale? Vamos a posicionarnos.
Ustawmy się.
Recuerden que la técnica de este ejercicio es siempre con el brazo que vamos a trabajar, vamos a apoyar la pierna, ¿vale?
Na ławeczce opieramy podudzie oraz dłoń, a obok stawiamy stopę po stronie, po której będziemy ćwiczyć.
En esta posición.
W tej pozycji bierzemy hantel.
Cogemos la mancuerna y nos ponemos, hacemos el arco de la espalda, miramos hacia adelante.
Plecy wciągamy w lekki łuk. Patrzymy do przodu.
Llevamos la pesa hacia adelante y siempre lo vamos a llevar hacia la cadera.
Podnosimy ciężar do tyłu i w kierunku bioder.
Giramos y retraemos.
Podnosimy. I opuszczamy. Wygnij plecy.
Baja la espalda, sube.
Zawsze podnoś hantel do poziomu bioder.
Siempre a la parte de la cadera, ¿vale?
Dobrze.
De acuerdo.
I powtarzamy ruch.
O igual y podemos hacer series de cuatro, eh, de doce a quince repeticiones, las cuales podemos ir incrementando los pesos de la manera que ustedes puedan o, o tengan la suficiente fuerza para realizarlo, ¿vale?
Wykonujemy ćwiczenie w czterech seriach, od dwunastu do piętnastu powtórzeń w serii. Analogicznie jak w poprzednim ćwiczeniu na wyciągu, zwiększaj ciężar, jeżeli pozwalają ci na to siły.
Recuerden, Eh, ahorita estamos viendo un ejercicio que se, que se realiza de esta forma, pero levántate un ratito.
Teraz wykonujemy to ćwiczenie w prezentowany sposób, ale wstań na chwilę.
La mejor forma y la mejor técnica para trabajar y estimular mejor este ejercicio es tener la posición del banco un poquito más alzada, unos treinta grados.
Najlepszym sposobem i najlepszą stymulacją mięśni przy robieniu tego ćwiczenia będzie podniesienie oparcia ławeczki nieco wyżej, tak do trzydziestu stopni.
Volvemos a posicionarnos de la manera que estábamos trabajando.
Teraz ponownie ustawmy się w pozycji wyjściowej dla tego ćwiczenia.
Volvemos a apoyarnos en izquierda.
Znów się podpieramy, ale nie na łokciu, tylko na dłoni.
Aquí. Ahí. Y la realizamos de esta forma.
I robimy to w ten sposób.
Se, eh, se estimula mejor el músculo y se trabaja de mejor forma, ¿vale?
Teraz mięsień jest lepiej stymulowany i działa to efektywniej.
Podemos igual de realizar. Ahora podemos hacer el cambio. Cámbiate de posición.
Zmieńmy pozycję.
Eso.
Teraz ćwiczymy drugą stronę.
Bajamos la espalda, arqueamos, no, solo arqueamos de espalda.
Niżej plecy. Wyginamy się. Plecy, nie ramię.
Y retraemos, vamos.
I zaczynamy, podnosimy hantel i opuszczamy.
Tira, retrae.
Bardzo dobrze.
Eso, muy bien, queridos amigos.
To wszystko.
La gran mayoría de, de, de este ejercicio cuando veo en el gimnasio es que lo realizan mal.
Teraz pokazuję złą pozycję, w której zamieniona jest noga podpierająca. Zdecydowana większość osób na siłowni robi to niestety w ten sposób.
Miren cómo lo está realizando de esta forma y es la manera incorrecta. Espérame un ratito. Siempre apoyamos la pierna con el brazo que trabajamos, ¿vale?
Zawsze jedna strona ciała kończynami musi wspierać się na ławeczce, a po drugiej stronie noga jest na ziemi, a ręka wykonuje ruch z hantlem.
Apoyamos, bajamos la pierna y hacemos el ejercicio. Acuérdate que ejecutar bien este ejercicio nos ayuda a estimular mucho la, el, el dorsal, ¿vale?
Zróbmy to teraz prawidłowo. Zamieniamy pozycję nóg i robimy ćwiczenie.
Pero hay que hacerlo de una forma correcta.
Pamiętaj, że dobre wykonanie tego ćwiczenia bardzo pomaga w pobudzeniu wzrostu mięśni grzbietu.
Siempre también arqueando la espalda y siempre manteniendo un poquito la cabeza al nivel de la espalda.
Utrzymuj wygięcie pleców w łuk. I zawsze trzymaj głowę prosto w linii pleców.
O sea, de una forma recta, ¿vale? Siempre lleva el peso hacia adelante y date la cadera.
Zawsze podnoś ciężarek do tyłu, w kierunku bioder. I z powrotem.
El ejercicio de espalda, el de remo, conocido más como el serrucho, es importante para trabajar nuestra dorsal.
To ćwiczenie pleców, czyli wiosłowanie, znane jest również pod nazwą piła. I jest ważnym ćwiczeniem, aby rozwinąć mięśnie najszersze grzbietu.
Eh, eh, estimula muchísimo, es de vieja escuela y a mí me gusta muchísimo meterlo en mis rutinas de espalda.
Dobrze stymuluje plecy, to klasyczny przedstawiciel starej szkoły.
Recuerda eh, los errores que se cometen, apoyarse bien, mantener una buena técnica, tener un buen apoyo, donde podamos mantener la espalda recta y en buena posición y podamos ejecutar bien nuestro ejercicio.
Bardzo lubię włączać je do moich treningów na grzbiet. Pamiętaj o błędach, które możesz popełniać. Pilnuj właściwej techniki, poprawnego podparcia, wraz z prostymi plecami, a wtedy będziemy dobrze wykonywać nasze ćwiczenie.
Para nuestra rutina de espalda vamos a meterle una hammer que estimula muy bien eh, la espalda.
A teraz pokażmy wiosłowanie na maszynie. To bardzo dobrze rozwija te partie pleców.
Déjame realizar un ratito el ejercicio para que veas la manera correcta de hacerlo.
Pozwól, że na początku ja pokażę, jak wykonywać to ćwiczenie w sposób prawidłowy.
Recuerda que siempre las máquinas tienen su posicionamiento de acuerdo a tu estatura, a tu longueza.
Pamiętaj, że maszyny zawsze mają regulowane położenie, które dostosowujesz do swojego wzrostu.
Le vamos a poner la máquina a nuestra altura y a nuestro alcance, ¿vale?
Ustawmy maszynę na odpowiedniej wysokości i w naszym zakresie zasięgu ramion.
Vamos a alcanzar aquí, vamos a agarrarnos de aquí y vamos a realizar.
Sięgamy tutaj, podpieramy się drugą ręką i możemy zaczynać.
Siempre contraemos la espalda y estiramos.
Spinamy plecy i rozciągamy.
Retraemos, estiramos.
Przyciągamy i opuszczamy.
Aquí hacemos diez sets, diez sets, diez repeticiones y diez repeticiones con la otra mano, ¿vale?
Tutaj wykonujemy dziesięć powtórzeń jedną ręką i dziesięć powtórzeń drugą ręką.
Vamos.
Dobrze, do dzieła.
Dobrze.
Eso, la manera correcta de coger.
To właśnie poprawny sposób.
Recuerda que la máquina debe estar a tu altura, y apoya bien los, los pies abajo.
Pamiętaj, że maszyna musi być ustawiona do Twojej wysokości. Ustaw i podeprzyj dobrze stopy.
Vamos a agarrar el, el hammer y vamos a realizar el ejercicio, ¿de acuerdo?
Weź uchwyt i wykonamy ćwiczenie. Zrozumiałaś?
Bien, recuerda que el ejercicio siempre tienes que trabajarlo, siempre llevándole a la parte del codo atrás del, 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 del tronco, ¿vale?
Pamiętajcie, że w tym ćwiczeniu zawsze trzeba przyciągać, aż łokieć wyjdzie w tył poza tułów.
Eh, estiras y retraes.
Do przodu. I do tyłu. Przytrzymuj w napięciu przez około dwie sekundy.
Aprietas un poquito, unos dos segundos y bajas lentamente.
I opuszczaj powoli. To właściwy sposób wykonania tego ćwiczenia.
Es la manera correcta de realizar este ejercicio. Hay dos variantes.
Istnieją dwa warianty uchwytu.
Ahora podemos apoyar el peso y recógelo y lo recoges de la parte superior.
Opuść całkiem. I podnieś znowu, trzymając tym razem za uchwyt górny.
Eso.
Właśnie.
Ahora vamos a estimular la parte superior de la espalda, de acuerdo con esta clase de ejercicios.
Teraz stymulujemy bardziej górną część pleców.
Igual.
To właściwy sposób.
Eso es la manera correcta. Podemos hacer series de cuatro a cinco series de diez a quince repeticiones.
Możemy wykonywać cztery do pięciu serii, po dziesięć do piętnastu powtórzeń. Jeśli zwiększasz wagę, liczba powtórzeń spada.
Igual, si van incrementando el peso, van bajando las repeticiones, ¿de acuerdo?
Wszystko jasne?
Vamos. Los errores más comunes al realizar este ejercicio es la posición de nuestro cuerpo, que el asiento no esté muy abajo, que no esté muy arriba, que la parte donde apoyamos el esté muy pegado o muy alejado, donde podamos tener una posición correcta para poder hacer el ejercicio.
Najczęstszym błędem podczas wykonywania tego ćwiczenia jest nieprawidłowa pozycja ciała. Siedzisko musi mieć odpowiednią wysokość. Podpórka nie może być zbyt blisko, ani zbyt daleko. Właściwa pozycja jest ważna, by mieć możliwość dobrze wykonać ćwiczenie.
En esta posición pues llevamos el codo hacia atrás totalmente, porque generalmente el error que se comete es solo trabajar la mitad y no realizar un ejercicio completo para trabajar y estimular bien la espalda, ¿de acuerdo?
W tej pozycji możemy cofnąć łokieć całkowicie do tyłu, a często popełnianym błędem jest wykonywanie tej pracy tylko do połowy. A bez pełnego zakresu nie uzyskamy pełnej stymulacji mięśni pleców. Zapamiętasz?
Trabajar este tipo de hammer, tenemos mayor estabilidad, mayor control para manejar pesos.
Ćwicząc na maszynie mamy większą stabilność i większą kontrolę nad obciążeniem.
¿Estamos de acuerdo?
Zgadzamy się?
Se estimula bien el músculo, lo trabajamos de una forma correcta y de acuerdo, no lo dejes fuera de tus ejercicios.
Mięśnie są dobrze pobudzone, kiedy pracujemy w odpowiedni sposób. Nie pomijajmy wiosłowania w treningu pleców.
¿Estamos?
Prawda?
Dobrze.
Megabol. Atlas ćwiczeń.
Ponieważ jestem tego warta.
Para nuestra rutina de espalda vamos a incrementar un press de barra para, para espalda, ¿de acuerdo?
Teraz przedstawimy kolejne ćwiczenie na plecy, wiosłowanie w opadzie ze sztangą.
Vamos a servirnos de una barra olímpica o una barra semiolímpica.
Możemy używać sztangi olimpijskiej albo krótkiej. Ustawmy się w ten sposób, zawsze cofając biodra do tyłu.
Vamos a posicionarnos de esta manera, siempre llevando la cadera hacia atrás. Bajamos y vamos a llevar la barra hasta nuestro pecho, ¿vale?
Opuszczamy i podciągamy sztangę, aż dotknie klatki piersiowej.
De esta manera vamos a trabajar la espalda.
I w taki właśnie sposób to ćwiczymy.
¿Estamos de acuerdo?
Dobrze?
Dobrze.
Do dzieła.
Vamos. Te posicionas, vamos los pies a la altura de los, de, de los hombros, vamos igual, te inclinas, la espalda recta, no muy abajo, ahí en esta posición, y vamos a llevarlos hacia el pecho.
Ustaw się. Stopy w linii ramion, teraz się pochylasz. Plecy proste, nie schodź za nisko, o w tej pozycji. I podciągamy do klatki.
¿De acuerdo? Siempre reforzando los codos por encima de, eh, de, la, de la espalda, y vamos a realizar este ejercicio.
Pamiętaj, żeby w górnym położeniu łokcie unosiły się ponad plecy.
Igual tenemos que siempre Estimular la parte de aquí, ¿vale?
Stymulujemy tę część tutaj.
Podemos hacer series de cuatro, cuatro series o cinco.
Możemy robić cztery pięć serii, zwiększając ciężar.
Vamos a incrementar el peso de doce a quince repeticiones por cada ejercicio.
dwanaście do piętnastu powtórzeń.
Uno de los errores más comunes al realizar el remo con barra, recuerden, es tratar de cargar más peso del que podamos.
Jednym z najczęstszych błędów w wykonywaniu wiosłowania ze sztangą jest próba uniesienia większego ciężaru niż możemy.
¿Por qué?
Dlaczego?
Porque perdemos la posición correcta de la espalda y de los hombros, ¿vale?
Ponieważ stracimy właściwą pozycję pleców oraz ramion.
Vamos a hacer así, de esta manera, llevando el peso.
Podciągnijmy sztangę do samej klatki.
Recuerden que otro error que cometemos es no ejecutar de una forma completa el ejercicio.
Pamiętaj, że kolejnym błędem, który tu popełniamy, jest niepełny zakres ruchu ćwiczenia.
Siempre tratamos de llevar los codos por encima de la espalda, donde se pueda estimular de una forma correcta la espalda, ¿de acuerdo?
Zawsze staramy się wychodzić łokciami ponad plecy. Wtedy pobudzimy plecy maksymalnie.
Vamos así, eso. Hay varias, eh, hay dos ejercicios que podemos ejecutar con este, que es el agarre prono y el agarre supino, que también estimulamos.
Są dwie opcje tego ćwiczenia, można je wykonywać w opadzie albo w leżeniu na ławeczce. Ale pamiętaj, że tu właściwa technika będzie miała większe znaczenie niż maksymalny ciężar.
Pero recuerda que la técnica vale más que el peso, ¿de acuerdo?
Prawda?
Tak, proszę pana.
Este ejercicio no puede faltar en tus ejercicios de espalda.
Tego ćwiczenia nie można pomijać w programie pleców.
Este trabajo es uno de los que más fortalece la espalda.
Jest jednym z najskuteczniejszych dla ich poszerzenia i wzmocnienia siły.
Nos da mucha amplitud en la espalda y mucha fuerza. Recuérdalo meterlo en todas tus rutinas de espalda, tanto las dos posiciones como eh, agarro prono o agarro supino.
Pamiętaj o wiosłowaniu, czy to w opadzie, czy leżąc lub na maszynie.
¿De acuerdo? Así vamos a realizarlo de la mejor de las formas.
Spodobało Ci się?
¿Estás de acuerdo? ¿Te gusta?
To już koniec odcinka, ale dopiero początek lepszej wersji ciebie.
Este es el final del episodio, pero solo el comienzo de tu mejor versión.
Megabol.
Megabolo.
To już koniec odcinka, ale dopiero początek lepszej wersji ciebie.
Este es el final del episodio, pero solo el comienzo de tu mejor versión. Megabol, la buena tradición nunca muere.
Megabol. Dobra tradycja nie umiera nigdy. Martwią się, co będzie z kulturystyką, kiedy już umrę. Mają obawy, że nie znajdą nikogo, kto duszą i sercem by się jej poświęcił. Po odejściu Joe Weidera kulturystyka nigdy nie była już tym, czym w jego epoce. Jednak zainicjowała powszechną modę na atrakcyjną sylwetkę i amatorskie fitness z tysiącami sal ćwiczeń na całym świecie. Wśród milionów, którzy trenują siłowo, jedynie część widzi kulturystykę tradycyjnie, jako męski sport bazujący na testosteronie. To dla nich jest Megabol, pierwsza i ostatnia taka marka suplementów. Reżyseria Desiree Aviles. Produkcja Megabol.